Blisko 100 zawodników wzięło udział w pierwszym amatorskim turnieju piłki halowej, który rozegrano 16 kwietnia w hali sportowej w Bieczu. Organizatorem tego sportowego wydarzenia była gorlicka telewizja internetowa Gorlice TV.
W zasadzie to pomysł tak naprawdę wziął się znikąd. Wziął się od tego, że sami uczestniczyliśmy w turnieju, który był organizowany na hali Osiru, w turnieju futsalowym, gdzie nasza drużyna no jakoś może z nierewelacyjnym powodzeniem, ale jednak występowała. Stąd tak naprawdę pojawił się pomysł na zorganizowanie własnego turnieju, a pomysł na halę w Bieczu, dlatego że to nowy obiekt, który jest bardzo ładny, który warto pokazać i tutaj dzięki pomocy tak naprawdę starostwa powiatowego, które nam udostępniło tą halę w wybranym przez nas terminie, udało się zrealizować ten turniej, który dzisiaj się odbył.
Czy za rok odbędzie się kolejny turniej?
Za rok myślę, że też, ale takim naszym planem, który po cichu gdzieś tam sobie się zradza, jest zorganizowanie turnieju w lipcu, ze względu na to, że właśnie w lipcu mija dokładnie rok, kiedy powstała Gorlicka Telewizja Internetowa i byłby to taki turniej, który byłby z okazji właśnie tej pierwszej rocznicy powstania Gorlice TV.
W turnieju udział wzięło 9 drużyn, a były one następujące: LKS Łużna, Klub HDK działający przy Komendzie Państwowej Straży Pożarnej w Gorlicach, Amarena Team, Siepietniczanka Siepietnica, Aukcje.pl, Drink Team Biecz, Moszczanka Moszczenica Info, OSP Biecz i Gorlice TV Team. Spotkania zostały rozegrane w dwóch grupach systemem każdy z każdym. Do półfinałów weszły drużyny LKS Łużna, Amarena Team, Moszczanka Moszczenica Info i Gorlice TV Team. W finale LKS Łużna pokonała Amarena Team i zdobyła puchar turnieju. W meczu o trzecie miejsce Gorlice TV Team pokonało Moszczankę Moszczenica Info. Puchar, nagrody rzeczowe i dyplomy wręczył starosta powiatu gorlickiego Mirosław Wędrychowicz i wiceburmistrz Biecza Janusz Gubernat.
Panie burmistrzu, nie boi się pan, że za moment całe życie kulturalno-sportowo-rozrywkowe przeniesie się tutaj do Biecza?
Myślę, że obawiać się nie ma czego. Jeśli to życie się przyniesie, to bardzo dobrze, bo może większe zainteresowanie będzie mieć publiczności takimi turniejami. Może turnieje zostaną organizowane na może wyższym poziomie. Niedługo, chyba w czerwcu, Małopolski Związek Piłki Ręcznej organizuje turniej młodzików. Jest to półfinał polskiego turnieju w tych rozgrywkach. Może to być bardzo fajna impreza, prawie profesjonalne zespoły, które będą tutaj uczestniczyć. Także coraz więcej imprez tutaj będzie. Może troszkę innych, może w innej formie też, nie tylko sportowych, ale mimo wszystko tej rekreacji brakowało tutaj w Bieczu, brakowało tej hali. W tej chwili możemy się z tego cieszyć.
Patronem całej imprezy był starosta gorlicki Mirosław Wędrychowicz.
Pierwszy amatorski turniej piłki halowej rozegrany został właśnie pod pańskim patronatem. Dlaczego zgodził się pan na ten patronat? Kibicuje pan piłce nożnej?
Trochę tak, aczkolwiek bardzo sympatyzuję tutaj z młodzieżą, która chce się ruszać. Sam co prawda mam trochę za mało czasu i robię to w swoich czterech ścianach po godzinie 20, ale mam nadzieję, że teraz zmienia się troszeczkę już pora roku, jest Dłużej dzień, jasno, więc myślę, że gdzieś będę mógł się poruszać trochę i na tym świeżym powietrzu w późnych godzinach wieczornych. Natomiast ten obiekt i ten turniej służy również poprawianiu, podnoszeniu sprawności fizycznej ochotniczych straży pożarnych, które tutaj się pojawiły wreszcie i myślę, że będą w którymś momencie dominować na tego typu turniejach. Sami zgłaszali takie potrzeby, chcą podnosić swoją sprawność bojową, więc będą mieli okazję do porównania swoich umiejętności do drużyn z tak zwanego cywila, które nie są nigdzie zrzeszone. A myślę, że z czasem zapełnią się też trybuny. Trochę w tych zawodach było trochę tu, jak widać, pusto, ale to był pierwszy turniej. Mam nadzieję, że również poprzez gorlicką telewizję uda nam się trochę go wypromować.